Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dziewiętnastego kwietnia w piątek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście wstajesz i wiesz, kawa z tarotem na dzień dobry dla Was już, e, kochani, e, energia ogólna na ten dzień, moi drodzy, to jest karta cesarzowej. E, bardzo fajna energia dla nas wszystkich, to jest energia ciepła, rodziny, e, takiego, takiej przyjemności, dobrych momentów, ale też obfitości. Może Was spotkać coś dobrego, coś miłego, jak i w sferze zawodowej, tak jak i finansowej, a może po prostu dla niektórych to będą, to będzie dzień na przykład narodzin, em, narodzin potomstwa, dosłownie. Dla niektórych to będzie po prostu przyjemny dzień, taki, taki energetyczny. Cesarzowa to jest władczyni, to jest ktoś, kto włada całością i wydaje mi się, że przejmiemy tutaj jakąś inicjatywę tej cesarzowej, że będziemy trochę panami i paniami naszej własnej przestrzeni, naszej własnej rzeczywistości, czyli będziemy rządzić tego dnia w takiej ogólnej oczywiście energetyce. No ale zobaczmy w takim razie, co dla każdego znaku. Baran. Baran może mieć dzisiaj, kochani, spełnienie jakiegoś marzenia, bądź pojawi się nadzieja na coś, co być może wcześniej zostało utracone. Więc tak naprawdę bardzo fajna karta, bardzo fajny, fajny dzień dla barana, ponieważ naprawdę możecie sobie zmanifestować, mieć nadzieję nadal, ale też może Wam jakaś gwiazdka z nieba również spaść. Bądźcie czujni i obserwujcie. Byk. Byki bardzo konfliktowo dzisiaj, bardzo nerwowo. Wydaje mi się, że tutaj yy, żadna sytuacja nie będzie dobra. Być może się znajdziecie w takiej sytuacji, jak nie w domu, to, to gdzieś w pracy, gdzie ni w tom, ni w tom nie będzie to dobra sytuacja. Ani żebyście wy poczuli ulgę, bo, bo coś komuś powiecie albo zrobicie, ani w drugą stronę, żeby coś było przeciwko wam, bo też wam nie będzie z tym dobrze, więc tutaj chyba nie ma właściwej, właścigo, właściwego rozwiązania tego dnia, więc to będzie taki dosyć trudnawy dzień. To jest karta pyrrhusowego zwycięstwa, ale tak naprawdę to jest zwycięstwo, w którym nie ma zwycięzcy w moim, w moim odczuciu, a wręcz bym powiedziała, że ktoś może na tym stracić, więc bądźcie czujni, uważajcie, a przede wszystkim uważajcie na słowa, które wypowiadacie w swoim otoczeniu tego właśnie dnia. Bliźnięta, moje drogie kochane bliźnięta, to będzie dzień taki urzędowy, bym powiedziała, załatwiania jakichś spraw i na przykład dla mnie, ponieważ ja też jestem bliźniakiem, już wiem, że moja na przykład tego dnia właśnie idę do zusu, więc bardzo mnie to nie zdziwi. To jest dzień urzędowy, taki dzień załatwienia różnych spraw, to jest też dzień taki, tra, tra, takich tradycji, etyczności, więc być może gdzieś właśnie będzie w Was się pojawiać takie odczucie właśnie bycia w porządku, poradzenia komuś, dania jakiejś rady. Dla niektórych to będzie dzień taki bardzo duchowy, jakiegoś takiego zagłębiania się w tą, w tą sferę. Może po prostu potrzebujecie takiego czasami mm, odsunięcia się od tego naszego świata trzy D. Ale tak jak powiedziałam, też przyziemnie jakieś takie ważne, urzędowe sprawy. Może też będziecie komuś doradzać, albo to wy pójdziecie po doradztwo. Ra, raczki, raczki moje drogie kochane, oj, raczki dzisiaj będą bujać w obłokach, może jakaś rzeczywiście impreza, jak na tej karcie się tutaj pokazuje, właśnie w piątek u niektórych będzie, więc będzie dosyć fajnie, może będziecie zakręcone i przez to po prostu będziecie bujać w obłokach, będziecie wszędzie i nigdzie tak naprawdę. A tak bardziej przyziemnie powiedziałabym, że będzie Wam trudno podjąć decyzję w piątek, nie będziecie zdecydowane, bo tak naprawdę same nie będziecie wiedziały, czego chcecie, więc ten dzień na jakieś dokonywanie wyborów nie jest dobry, drogie raki. Lew. Lew będzie podróżował albo po prostu będzie w ruchu, ale też to jest takie, taka karta, która mówi o takim pójściu do przodu, takim własnym, własnym poczuciu zwycięstwa i chęci osiągnięcia, osiągnięcia tego zwycięstwa, też poprzez drogę kompromisu i zrozumienia różnych sytuacji ludzi na swojej drodze, ale jest to bardzo popychająca, optymistyczna karta, która mówi, że naprawdę to, co robicie, to, co wam wpadnie do głowy, to, co jest waszym celem, waszym marzeniem, jest do zrealizowania i w dobrym momencie jesteście. Panny. O Jezu, panny mają dziesiątkę buław. No to żeście sobie wzięły dzisiaj na barki. Prawdopodobnie wszystko, co jest tylko możliwe. I sprawy zawodowe, i domowe, i jakieś ogarnianie różnych tematów. Po prostu wszystkiego za dużo i tak naprawdę mimo to, że wy jesteście poukładane i potraficie pewne rzeczy sobie schematycznie poukładać, tak tego dnia może was to rozwalić po prostu, bo z czymś nie dacie rady. Waga. Waga będzie pełna pomysłów. Być może będzie to dzień jakiś z dziećmi, albo wyjątkowo będzie taki po prostu przyjemny ten dzień. Natomiast też pokazuje się tutaj chęć takiego, moi drodzy, takiej ciekawości, takiego nowego pomysłu, takiej, takiego trochę wiercenia się w miejscu, czyli coś bym tutaj jeszcze zrobił, coś jeszcze przede mną jest, coś, czegoś jestem ciekawy i ta ciekawość w piątek się może pojawić, a nigdy nie wiadomo, co z takich impulsów potem wyniknie w sferze czy zawodowej, czy też oczywiście osobistej. Skorpiony, skorpiony mają jakieś wyjazdy, znowu szóstka mieczy mówi o jakimś przemieszczaniu się, wyprowadzkach, wyjazdach, ale też ewentualnie o zostawieniu czegoś z tyłu, czyli nie wracacie do jakiegoś tematu, coś, co było w waszej głowie, coś, co jakaś sprawa czy temat, po prostu w końcu w piątek decydujecie się zostawić to za sobą i nie cofać się do tyłu, tylko płynąć do przodu. Yy, Strzelce, to były skorpiony, przepraszam, chyba powiedziałam skorpiony. Strzelce. Strzelce mają kartę świata, więc tutaj bym powiedziała, że jakiś cykl dobiega końca, jakieś zwycięstwo, jakieś zwieńczenie jakiejś sytuacji, jakiś sukces, jakaś lekkość w tym wszystkim, jakieś poczucie, że jakiś etap jest znowu przed wami w waszym życiu i ten dzień będzie dla was po prostu przyjemny. Być może niektórzy właśnie będą tego dnia też wyjeżdżać za granicę albo z tej zagranicy po prostu wracać, a może po prostu ktoś was odwiedzi z zagranicy.
Kochani, koziorożce. Koziorożce będą miały takie poczucie, kochani, że coś muszą zostawić z tyłu, że coś się zmienia i tak bardzo trudno jest im yy, pożegnać się z czymś, co było. Czyli dopadnie Was taka melancholia i to nie jest Wasza energia mimo wszystko, bo są to kielichy, ale dopadnie Was takie poczucie melancholii, takiego poczucie takiego, yy, z takiej straty, takiego oddalenia się sytuacji. Dla niektórych wręcz może to być chęć powrotu do tego, co było, wręcz przeciwnie właśnie, tak? Czyli nie to, że się ubolewacie nad tym, że coś straciliście, coś odeszło, coś się zmieniło, tylko nawet będziecie chcieli z powrotem do tego wrócić, czyli tak naprawdę utkniecie w miejscu. Wodniki. Wodniki mają rybkę spełniającą życzenia, czyli kochani, tutaj może to być wszystko, naprawdę może się wszystko wydarzyć, bądźcie dobrej myśli, nadziei, wiary. To jest też przypływ uczuć, to jest też kielich, który tutaj mówi o, o tym, że ta miłość, ta, ta, to, to wszystko, co płynie, co płynie w naszą stronę, jest dla nas, tylko kwestia po prostu, jak to wykorzystamy. Jest to oczywiście nadzieja, jest to yy, bardzo przyjemny dzień w związkach tym bardziej, a dla niektórych wręcz bym powiedziała, że poznanie być może bardzo ważnej osoby w swoim życiu. I rybki, rybki będą bardzo zapracowane. Oj, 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 to będzie po prostu naprawdę dzień pracy dla rybek. Nawet jeżeli myślicie już o weekendzie, to i tak, i tak ta praca weźmie górę i w piątek na pewno jeszcze nie odpoczniecie, albo chcecie coś bardzo mocno skończyć, żeby właśnie móc rozpocząć ten weekend, ale na pewno jak na razie piątek będzie dosyć takim dla Was skupionym się na właśnie pracy, na sprawach zawodowych, inwestycyjnych, jakichś finansowych. I tutaj ważna będzie współpraca i będziecie mieli po prostu co robić. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, życzę Wam cudownego dnia, moi drodzy, dziękuję Wam za Waszą aktywność, łapki, subskrypcje, za wszystko. Wysyłam Wam serducho i co, kochani? Do jutra!